Witam Was, Skorpiony, serdecznie na czytaniu rocznym <clears throat> na rok 2025. To będzie czytanie bardzo ogólne, ponieważ mam tylko jedną kartę na każdy miesiąc, ale mam nadzieję, że zobaczymy, jaka mniej więcej energia roku czeka Was w roku 2025. Jeżeli jesteście zainteresowani prywatnymi czytaniami, bo mogę taki rozkład zrobić prywatnie dla każdego, bardziej szczegółowy, to zapraszam na moją stronę www.kasiatarot.com. Tam możecie wykupić sobie czytanie. Czytanie jest czasowe, także zależy, ile minut chcecie, czy 10, czy 20, czy 30. Tam macie cennik, możecie już wykupić czytanie na mojej stronie bezpośrednio. Tam są również wszelkie informacje, które potrzebne są Wam a propos czytań prywatnych. Co jeszcze chciałam powiedzieć? Nie, już więcej nic nie chciałam powiedzieć, tylko to, że po prostu jest czytanie ogólne. Także jedna karta na każdy miesiąc i będziemy szli miesiącami, zobaczymy, jaka energia, co Was czeka w każdym miesiącu w następnym roku 2025. Dobra, kochani, karty już są rozłożone i my będziemy powoli odkrywać te karty i zobaczymy, co mniej więcej te karty chcą nam powiedzieć na rok 2025. Dobra, zaczynamy, kochani, od stycznia. Przechodzimy do stycznia. No i pięknie. No i zobaczcie, coś pięknego w styczniu. Mamy przepiękne słońce, także ten styczeń będzie dla Was miesiącem pełnym optymizmu, energii, witalności. Karta słońce zazwyczaj symbolizuje sukces, radość, jakieś spełnienie. W zdrowiu poczujecie przypływ sił. Wasze pozytywne nastawienie w ogóle pomoże Wam pokonać wszelkie drobne dolegliwości zdrowotne. W finansach możecie spodziewać się poprawy, być może nawet jakiegoś niespodziewanego zastrzyku gotówki. W karierze to będzie czas na realizację ambitnych planów, zbieranie owoców dotychczasowej pracy, w miłości, no harmonia, radość, bliskość w relacjach. To będzie idealny czas na spędzenie czasu z ukochaną osobą i budowanie silnych więzi. Słuchajcie, korzystajcie z tej pozytywnej energii w styczniu, cokolwiek to jest, dla każdego co innego, czy to będzie, nie wiem, wasza kariera, czy to będzie praca, czy to będzie zdrowie, powinno być pozytywnie, ponieważ jest słońce. Także korzystajcie z tej pozytywnej energii tego miesiąca, bądźcie otwarci na nowe możliwości, cieszcie się każdym dniem, bo styczeń powinien być naprawdę fajnym miesiącem dla Was w 2025. Dobra, luty. Słuchajcie, no nienawidzę tu obok pod oknem przejeżdżają na tych motorach, no tak głośno tutaj, ja nie wiem, dlaczego muszą być te motory takie głośne, no nie słyszę własnych myśli. Słuchajcie, rycerz mieczy w lutym. Także ten luty przyniesie Wam nieco więcej dynamiki, nieco więcej wyzwań.
Rycerz mieczy symbolizuje taką determinację, a także impulsywność i konflikty. Także w zdrowiu ważne będzie, żebyście unikali stresu, żebyście znaleźli czas na ten odpoczynek. Jeżeli chodzi o wasze finanse, to zachowajcie ostrożność, unikajcie jakichś ryzykownych decyzji. W karierze możecie napotkać na pewne przeszkody, ale dzięki tej swojej determinacji, dzięki swojemu analitycznemu umysłowi poradzicie sobie z nimi. W miłości mogą pojawić się jakieś spięcia, jakieś nieporozumienia, dlatego tu będzie bardzo ważna komunikacja i umiejętność tego kompromisu. Słuchajcie, działajcie rozważnie, działajcie logicznie, unikajcie pochopnych decyzji i starajcie się kontrolować swoje emocje, bo ten rycerz jest trochę taki, on działa, on szybciej, bardziej działa, aniżeli a myśli później. Także w ten sposób. Dobra, marzec. W marcu mamy kapłankę. W marcu mamy kapłankę, także ten miesiąc będzie takim waszym miesiącem introspekcji, również rozwoju duchowego. Także ogólnie kapłanka symbolizuje tą intuicję, tą mądrość wewnętrzną, tę tajemnicę. Jeżeli chodzi o wasze zdrowie, to wsłuchajcie się w swoje ciało i tego, czego tu wasze ciało potrzebuje. Jeżeli chodzi o finanse, to postawcie bardziej na stabilizację i oszczędzanie. Jeżeli chodzi o waszą karierę, to skupcie się na rozwoju osobistym, poszerzajcie wiedzę. A w miłości również zaufajcie swojej intuicji i dajcie sobie ten czas taki na odpoczynek, na ciszę, może za dużo te rozmowy mogą być niepotrzebne. Skupcie się na tych relacjach, ale tak wewnętrznie. Dajcie sobie czas, obserwujcie wszystko i kierujcie się intuicją, jeżeli chodzi o sprawy sercowe. Słuchajcie, także ogólnie w marcu zaufajcie swojej intuicji, bo ona będzie w miarę rozbudowana. Znajdźcie czas na takie medytacje, wsłuchajcie się w swój wewnętrzny głos po prostu. To na marzec. Dobra, kochani, kwiecień. No w kwietniu może powinniście się również skupić na swoich dzieciach, ale kwiecień przyniesie Wam taki powiew świeżości, powiew entuzjazmu. Paź buław ogólnie symbolizuje takie nowe początki, ten entuzjazm, taką spontaniczność. W zdrowiu poczujecie przypływ energii, to będzie czas, idealny czas na rozpoczęcie jakiejś nowej aktywności fizycznej. Jeżeli chodzi o finanse, to tutaj pojawią się jakieś nowe możliwości, bo bądźcie otwarci na propozycje. W karierze rozwijajcie jakieś swoje nowe umiejętności, podejmujcie wyzwania. A w miłości tutaj mogą pojawić się flirty, tu mogą pojawić się jakieś nowe znajomości, jakieś osoby i trochę taki ten kwiecień może być flirciarski dla Was. Słuchajcie, bądźcie otwarci w kwietniu na nowe doświadczenia, bo tutaj coś nowego idzie w Waszym kierunku, coś, co może Was zainteresować.
Bądźcie otwarci w takim razie na te nowe doświadczenia i ogólnie cieszcie się życiem. Maj, kochani. W maju mamy sprawiedliwość, Wielkie Arkana, i maj będzie dla Was takim miesiącem równowagi i harmonii. Karta Sprawiedliwość symbolizuje obiektywizm, symbolizuje uczciwość, symbolizuje odpowiedzialność. W zdrowiu zadbajcie o harmonię między pracą a odpoczynkiem. W finansach uregulujcie wszystkie sprawy formalne, zadbajcie o porządek w dokumentach. Jeżeli chodzi o Waszą karierę, to działajcie zgodnie z zasadami etyki, z zasadami prawa, nic nie kombinujcie, a w miłości natomiast sprawiedliwość zapowiada uczciwość i szczerość w relacjach. Nie wiem, czy to Wy macie być uczciwi i szczerzy, czy Wasz partner będzie uczciwy i szczerzy, ale tutaj znajdziecie balans ogólnie w relacjach. Bądźcie obiektywni w swoich ocenach i działajcie zgodnie z Waszym sumieniem. To jest porada na maj. Dobra, kochani. Czerwiec. Czerwiec będzie troszeczkę takim spokojniejszym miesiącem. On przyniesie Wam poczucie bezpieczeństwa i taką stabilizację. 7 denarów symbolizuje ogólnie cierpliwość, wytrwałość i docenianie tego, co się ma. Jeżeli chodzi o Wasze zdrowie w czerwcu, to zadbajcie o regularną aktywność fizyczną i również niektórym ja radzę, żebyście poszli i dokonali, nie wiem, sprawdzili się u lekarza. Jeżeli chodzi o Wasze finanse, to skupcie się na oszczędzaniu, skupcie się na długoterminowych inwestycjach, nie śpieszcie się nigdzie, tutaj trzeba będzie poczekać na coś. Cierpliwość będzie bardzo pożyteczna. Jeżeli chodzi o Waszą karierę, na razie nic nowego, ale kontynuujcie dotychczasowe działania, doskonalcie swoje umiejętności dalej. Także tutaj nie będzie żadnych och i achów, ale po prostu spokojnie róbcie to, co robiliście do tej pory. Jeżeli chodzi o miłość, to tu również jest stabilność i harmonia w związkach, ale Wy możecie być tacy trochę, zastanawiać się nad tym związkiem i oceniać, czy to jest to, co ja chcę, czy ja inwestuję w dobre miejsce, w dobry związek, czy to jest to, czy naprawdę tego szukam, ale również tu jest potrzebna cierpliwość. Ogólna porada na czerwiec: bądźcie cierpliwi i doceniajcie owoce swojej pracy. Lipiec. No w lipcu przepięknie, bo mamy gwiazdę i to będzie miesiąc dla Was, miesiąc nadziei i optymizmu. Gwiazda symbolizuje tą inspirację, wiarę w siebie, to jest również karta spełnienia marzeń. W zdrowiu poczujecie poprawę samopoczucia, odzyskacie wiarę w lepszą przyszłość.
Jeżeli chodzi o Wasze finanse, tutaj będzie poprawa sytuacji finansowej, możecie realizować swoje plany, także możecie coś sobie zakupić. W karierze się pojawią się nowe możliwości, nowe perspektywy, zwłaszcza jeżeli Wasza praca polega na czymś związanym z internetem, z komputerami, komunikacją w ten sposób. Także tutaj możecie się rozwijać. W miłości natomiast gwiazda zapowiada spełnienie Waszych marzeń o idealnym związku. Także słuchajcie, wierzcie w swoje marzenia w lipcu, idźcie za głosem serca, bo tutaj powinno się spełnić to, co sobie wymarzyliście. Kochani, sierpień. Sierpień, no przepięknie. Następna fajna, pozytywna karta. Tu będzie miesiąc dla Was radości, zabawy, spotkań z przyjaciółmi, z rodziną. Będziecie celebrować, to jest radość, harmonia w relacjach. Słuchajcie, Wy możecie niektórzy pojechać, spotkać się z rodziną, to mogą być wesela, nie wiem co jeszcze, jakieś urodziny, po prostu jakieś spotkania z przyjaciółmi, z osobami, które kochacie, z którymi się dobrze czujecie. To będzie wesoło. To lato będzie naprawdę fajne dla Was. Słuchajcie, jeżeli chodzi o zdrowie, to tutaj znowu poczujecie przypływ pozytywnej energii. W finansach tutaj będziecie się cieszyć owocami swojej pracy. Jeżeli chodzi o Waszą karierę, to te trzy puchary zapowiadają współpracę i sukcesy pracy zespołowej. W miłości będziecie fajnie spędzać czas z ukochaną osobą, z bliskimi przyjaciółmi. Także cieszcie, będziecie się cieszyć. To lato będzie fajne dla Was ogólnie. Cieszcie się życiem, spędzajcie czas w gronie bliskich osób w sierpniu. Wrzesień. No i we wrześniu pojawia nam się diabeł. I to będzie miesiąc troszeczkę taki pełen pokus, wyzwań. Diabeł to są uzależnienia, to są negatywne myśli, to jest materializm. W zdrowiu unikajcie używek, alkohol, dragi i jakichś negatywnych wpływów. W finansach zachowajcie ostrożność, unikajcie jakichś ryzykownych inwestycji. W karierze uważajcie na jakieś manipulacje, na jakieś intrygi. A jeżeli chodzi o miłość, to tutaj może wskazywać na jakieś toksyczne relacje. Także uważajcie na ludzi dookoła Was, bo tutaj możecie się uzależnić od kogoś emocjonalnie. Tu są uzależnienia emocjonalne. Tu może ktoś pojawić się toksyczny w Waszym życiu we wrześniu. Słuchajcie, w tym wrześniu macie zachować umiar i macie zachować kontrolę nad swoimi emocjami. Unikajcie negatywnych wpływów i nie ulegajcie pokusom, bo tutaj będzie dużo pokus. Nie wiem, w jakiej dziedzinie waszego życia. Czy to jest praca i jesteście materialistami, czy to jest jakiś romans, ktoś się pojawi i będzie was kusił. Uważajcie na tego diabła we wrześniu. Październik. No i po tym diable przychodzi troszeczkę ciemność, ciemność.
Miesiąc dla Was, październik, będzie takim miesiącem intuicji i tajemnic. Księżyc symbolizuje podświadomość, intuicję, również iluzję. Jeżeli chodzi o Wasze zdrowie, to warto będzie wsłuchać się w swoją intuicję również, ale również obserwujcie albo zapisujcie nawet swoje sny. Zadbajcie o odpoczynek. Niektórzy z Was mogą tutaj po tym, no jest diabeł. Słuchajcie, dla mnie księżyc jest zazwyczaj taką kartą, na przykład ktoś żyje jakimiś iluzjami albo ktoś jest otumaniony, nie wiem, czy pod wpływem narkotyków, czy pod wpływem alkoholu. To ten księżyc też czasami mi mówi, że po prostu nie widzicie wyraźnie swojego życia, swojej przyszłości i tak dalej. Zaufajcie swojej intuicji, ale bądźcie cierpliwi, bo księżyc może wskazywać na jakieś ukryte emocje. Również to są tajemnice. Także tu jest coś, będzie zaciemnione w październiku. Uważajcie na ludzi, uważajcie na to, kim się otaczacie, uważajcie w ogóle, co robicie. Księżyc zaciemnia wszystko, nie widzimy przyszłości przez księżyc. No dobra, listopad. No i w listopadzie mamy koło fortuny, następne wielkie arkana. Także tu dojdzie do jakichś zmian w waszym życiu, tu będą jakieś niespodzianki. Koło fortuny ogólnie symbolizuje cykliczność życia, zmiany, nieprzewidywalność. Jeżeli chodzi o wasze zdrowie, to bądźcie otwarci na nowe metody leczenia i dbajcie o to zdrowie. W finansach bądźcie elastyczni i gotowi na zmiany. W karierze mogą pojawić się nowe możliwości, nowe wyzwania. W miłości natomiast koło fortuny zapowiada zmiany. Tu mogą być nowe możliwości, tu może coś się wydarzyć w waszym związku, jeżeli jesteście w jakimś związku, ktoś nowy może się pojawić. Tutaj będą jakieś duże zmiany. Ale porada jest zawsze koła fortuny taka, że macie być elastyczni i macie po prostu zrozumieć to, że nasze życie jest cykliczne. Jeden cykl się zamyka, drugi się otwiera, są zmiany i bądźcie otwarci na te zmiany, adaptujcie się do nowych sytuacji. No i mamy grudzień i grudzień, piękna karta. Ten grudzień będzie dla Was miesiącem spełnienia, ten grudzień będzie miesiącem satysfakcji, 9 denarów to jest niezależność, zwłaszcza finansowa, to jest sukces, to jest poczucie bezpieczeństwa, to jest radość z tego, co się ma już. I dla niektórych popatrzycie w lusterko i zobaczycie kogoś fajnego, kogoś wspaniałego. W zdrowiu poczujecie się silni, poczujecie się pełni energii, w finansach możecie cieszyć się stabilną sytuacją, będziecie doceniać owoce swojej pracy. Jeżeli chodzi o waszą karierę, to tutaj są sukcesy, tu jest uznanie i w miłości Czas na spędzenie czasu z bliskimi. Cieszcie się harmonią w związku, bo tu będzie harmonia. Cieszcie się w grudniu, słuchajcie, ten grudzień zamyka cały rok. Ten grudzień zamyka cały rok i ja Wam powiem, że Wy poczujecie się, nie wiem dla kogo jeszcze mi ta karta wyszła na koniec roku, ale to jest bardzo fajna karta, bo Wy spojrzycie na swoje życie i będziecie się cieszyć tym, co macie i docenicie to, co macie i popatrzycie w lusterko i zobaczycie, jestem zajebistą osobą, jest fajnie, cały rok mi przyszedł bardzo fajnie, bo ogólnie Wasz rok, Wy macie same pozytywne karty. Oprócz tutaj tych pokus i tego księżyca, wpływu tego księżyca, ale to jest początek jesieni, Wy macie wszystkie same pozytywne karty. Tak? I zachowujecie się moralnie, i macie piękne słońce, i macie piękną gwiazdę, i macie kapłankę, tą wewnętrzną mądrość. Także ten rok będzie się zapowiadał bardzo optymistycznie. Tu mogą być jakieś zmiany w listopadzie, jakieś duże zmiany, ale wszystko wychodzi na pozytywnie. Także rok dla Skorpiona ogólnie wychodzi na bardzo pozytywny rok dla Was. Także Skorpiony, nie macie się tak za bardzo czym przejmować. Ja widzę sukcesy i w pracy, i w domu, ja widzę spełnienie marzeń, tu jakieś Wasze marzenia będą spełnione. Ja widzę Was rosnących, bardzo mądrych, uduchowionych, sprawiedliwych. Będziecie fajnymi osobami ogólnie, z którymi fajnie będzie spędzić czas. Ja uważam, że ludzie będą ciągnąć do Was, bo będą widzieć takie bijące światło od Was, tą Waszą radość, pozytywne nastawienie, to, że jesteście fajnymi kumplami, kumpelkami. Także ludzie będą do Was ciągnąć i Wy spędzajcie czas również z ludźmi w ciągu tego roku 2025. Tu mogą być pokusy, także uważajcie. Uważajcie również, Wam powiem, przez te 2 miesiące, tu możecie popaść w jakieś używki. Także zwróćcie uwagę na to, ale reszta roku super karty, naprawdę super karty. I tyle. Nie mam więcej nic do powiedzenia, bo bardzo optymistycznie, pozytywnie, dlatego w miarę nudne czytanie, Skorpiony. Ale cieszę się, bo macie fajny rok i dzielcie się tą swoją radością z innymi również. Pozdrawiam Was, Skorpiony, trzymajcie się, buziaki, papa.